Już zaczynamy? Łukasz Jurkowski po gali K S W sześćdziesiąt jeden. Słuchaj, co powiesz swoim hejterom, którzy nie wróżyli ci zbytnio dobrej walki z Pudzianem i skazywali cię na porażkę w pierwszej rundzie?
Nic nie powiem, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności im życzę i, i tyle, wiesz. Dlaczego mówić do hejterów, jak mogę podziękować wszystkim tym, którzy życzyli mi dobrze i, i z tego się cieszę, wiesz.
Aha.
Róbcie swoje, e, wiesz, niech każdy robi swoje, niech każdy robi to najlepiej. Ja życzę ludziom dobrze i e, nawet tym, którzy nie, wiesz, życzyli mi e, porażki, życzę bardzo dobrze, no.
Mhm.
I jest what it is, sport, no.
Ale raczej, Łukasz, myślę, że wstydu nie ma, ponieważ po, no, po takim zmęczeniu myślę, że dziewięć na dziesięć zawodników nie weszłaby do trzeciej rundy. Powiedz mi, jakie myśli kotłowały się w tamtym momencie w twojej głowie?
Co dużo myśli, no w takich sytuacjach człowiek ma, wiesz, no myśli od naprawdę A do Z i e, szukasz pomocy, nie? Szukasz czegoś, to pozwoli ci wstać i wiesz, najpierw rozmawiasz sam z sobą, potem, potem słyszysz tych ludzi, którzy są wokół ciebie, w tym wypadku mój narożnik, e, wiesz, który mówi, cokolwiek się nie działo, masz wstać, wiesz, dawaj z charakteru, wychodzisz do trzeciej rundy, nie? No to co, no to wstajesz i, i idziesz, no to wiesz, to można mi wiele zarzucić, ale na pewno nie braku, nie braku charakteru w pojedynkach.
Widzieliśmy z twojej strony dużo obrotówek. Czy był to twój plan na walkę, czy jednak taki element nonszalancji z twojej strony?
Ja jestem czarnym pasem taekwondo, wiesz, to raczej jest to dla mnie bardzo naturalne.
A jaki był ogólnie twój plan na walkę? Jak miała ona wyglądać?
Wygrać. I tyle, to był plan.
Czyli prosto.
Nie no, po prostu wszyscy wiedzieliśmy, jak ten pojedynek będzie wyglądał, wiesz, no zabrakło, zabrakło tlenu, zabrakło przygotowania atletycznego, wiesz, i tyle, tego nie oszukam, tego nie przeskoczę. Mariusz przygotował się świetnie, świetnie zrealizował swój plan. E, wygrał mnie, ubił mnie.
Przed K S W zapowiadałeś, że nie będziesz już drugi raz kończył, ponieważ zrobiłeś to już, już parę lat temu, natomiast e, czy jest jakaś taka w głowie twojej chociaż decyzja, co, co dalej?
Tak? Eee, starczy, no. Starczy, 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 wiesz, no, trzeba się skoncentrować na innych rzeczach. Eee, już ten pojedynek miał być odpowiedzią na pytania, wiesz, które sobie sam człowiek zadaje, bo e, wiesz, to ciężko znaleźć zawodnika, który stanie, spojrzy w lustro i powie, wiesz, o, wystarczy już, wiesz, nie nadaje się tego sportu. E, ja sobie tego nie powiem, ale powiedziałem sobie, że ten pojedynek będzie odpowiedzią na kilka ważnych pytań sam dla siebie. Te pytania dzisiaj otrzymałem i tyle. Żegnać się nie zamierzam żegnać, bo już się raz pożegnałem, e, po czym wróciłem. Była to dla mnie świetna przygoda i e, ta przygoda trwa, może nie, niekoniecznie już w środku w klatce.
Może się, możesz się zgodzić z takim stwierdzeniem, że Mariusz Pudzianowski im starszy, tym lepszy?
O, tak. Jest tur, wiesz, jest tur. Mówiłem to, mówiłem to już e, Wiesz, no nawet jak my robimy na treningu, nie? I ja widzę, gdzie on ma luki, wiesz, widzę, że sobie wsadza tu, wiesz, zejścia. Mariusz jest zawodnikiem, który dziesięć razy walczy lepiej niż, niż trenuje, nie? Dzisiaj to pokazał.
A, tak,
Twardy, twardy hub, twardy, twardszy niż się wszystkim wydaje, nie?
a tego właśnie się spodziewałeś po nim, czy jednak zaskoczył cię czymś?
Twardością, nie? Twardością, twardością, wiesz. Przyjął obrotówkę, przyjął też na, e, przyjął też e, jedną obrotówkę, tylko niestety tam z dwóch centymetrów zabrakło w głowę. E, widziałem, że mu się oko wywróciło, ale wiesz, ten moment wrócił. Ja mówię, o kur... po, po co Mariusz, <laughs> wiesz? E, jest twardy, jest naprawdę twardy, jest konsekwentny. E, I wiesz, wzór sportowca, nie? E, nie ma, nie ma o czym tutaj mówić.
A był, Łukasz, w walce taki moment, że czułeś, że jeszcze tylko brakuje, nie wiem, jednego ciosu i go masz?
Nie. Nie, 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 nie.
W trzeciej rundzie trafiłeś dosyć mocno obrotówką Pudziana na początku trzeciej rundy i nie żałujesz teraz, że nie poszłeś za ciosem, bo mogłeś go w sumie dobić yy, wtedy.
Głowa chciała, ciało już nie miało z czego, wiesz, to tak jest, no tak to działa, no i e, żałuję. Ja nie żałuję niczego, wiesz. Żałuj tylko rzeczy, których nie zrobiłeś. No ja zrobiłem wszystko, co miałem. Pojedynek przegrałem i tyle.
A nie żałujesz, że nie skomentowałeś tej walki?
<laughs> Nie wiem, czy była fajna z boku, wiesz, ciężko mi powiedzieć, bo zazwyczaj nie pamięta się tego, co się dzieje w klatce, no. Zajebiście, no kurczę, walka wieczoru, z Pudzianem, sześćdziesiąt jeden gala. Jestem w tej organizacji od początku, e, mam cztery dychy na karku, jeszcze mogę się cieszyć każdą chwilą tego sportu, także wychodzę stąd obolały, ale nie powiem szczęśliwy, bo przegrałem, e, ale spełniony.
Mhm. Łukasz, co oznacza dla ciebie ta, ta maksyma w podtytule gali to fight or not to fight? Jak ty to rozumiesz?
Jeszcze raz, przepraszam, bo ucho dostałem, no.
Jak ty rozumiesz tę maksymę to fight or not to fight, która była w podtytule gali?
Nie, to jest ściśle związane z pierwotnym miejscem, w którym miało odbywać się gala, czyli Teatr Szekspirowski.
Mhm, tak, tak.
Szekspir. To be or not to be.
Ale taka twoja własna interpretacja.
Moja własna? To fight or not to fight? To pytanie, które zadawałem sobie przed wyjściem, wiesz, i właśnie dostałem odpowiedź. Not to fight. Eee, wystarczy.
Mhm. A co?
Wystarczy, bo zaraz będę zapominał, wiesz, po takich ciosach litery w głowie, a w mojej branży, w moim zawodzie raczej byłoby to teraz e, małym niedogodnieniem, wiesz, jakbym zapomniał na przykład literki A.
Mhm. A po tylu latach, kiedy wychodzisz do klatki, co, co ty czujesz w tym momencie? Czy ty chcesz się nakręcić, czy wyluzować?
Oj, wiesz co, stres był cały czas od początku, wiesz, i koncentracja była naprawdę tak jak zawsze i wiedziałem jeszcze, jak stałem dzisiaj, jak ten stres się pojawiał, w zasadzie przespałem cały dzień i to zazwyczaj tak, tak jest, wiesz, humor już trochę inaczej, już moje, moje, wiesz, mniej żartu. Eee, ja już wiedziałem, że to jest dobrze, wiesz, że to jest to, co powinno być, nie? Jak tego nie było, to, to zazwyczaj, wiesz, te pojedynki były gówniane i, a dzisiaj wszystko było od początku, ale już jak wychodziłem, jak już słyszałem scenę w Warszawie, zacząłem ludzi, przybijałem te piątki, wiesz, no, ciesz się chwilą, nie?
Była okazja już zamienić słowo z Mariuszem?
Tak, byłem w szatni u niego, nie?
I co u niego słychać?
E, leży, odpoczywa, nie? <laughs> Leży, odpoczywa, pewno zaraz będzie gotowy. E, pogadaliśmy też, bo wiesz, Mariusz do mnie mówił, żebym się poddał, nie? Bo mi łeb rozbije, nie? Ze trzy razy to mówił, ale E, a ja mówię, to wal. <laughs> Ja się nie poddam. Nie?
Chciałem się zapytać też o kibiców, bo to była pierwsza gala K S W z udziałem publiczności, od kiedy zaczęła się cała ta pandemia. Ty wychodziłeś przy utworze Sen o Warszawie, czyli hymnie warszawskiej Legii.
Aha.
Powiedz mi, czułeś, że dobrze cię przyjęli tutaj kibice w Gdańsku, bo jakby też jeżeli chodzi o aspekt taki piłkarski, jesteśmy na terenie yy, rywalizującego klubu z Legią.
Ale to nie ma znaczenia, wiesz, nie ma znaczenia. Ja, ja dobrze żyję z wieloma ekipami w całej Polsce. Myślę, że tutaj nikt nie poczuł się obrażony. E, wszyscy wiedzą, wiesz, ja też czuję się trochę w roli ambasadora piłkarskiego świata trybun, wiesz, mówiąc głośno o tym, że ja też się wywodzę z trybun i myślę, że też tak jestem traktowany, e, nie bezpośrednio, wiesz, że wiesz, JUras to Legia Warszawa, bo to wszyscy wiedzą, nie muszę szalika zakładać, e, ale, ale trzymam stronę kibiców piłkarskich, e, a że mam możliwości występowania w mediach i mówić o tym głośno, to z tego korzystam, bo, e, bo ten świat nie jest tak zły, jak go malują. E, Można by mówić o tym dużo, także pozdrawiam wszystkich, przede wszystkim właśnie, wiesz, wiadomo, chłopaków od nas z Łazienkowskiej trzy, ale też inne ekipy w całej Polsce.
Łukasz, ty pewne rzeczy z Szymonem Kołeckim sobie wyjaśniłeś i tak naprawdę chyba o tej walce możemy już zapomnieć.
Boże, dajcie spokój, z Szymonem naprawdę dobrze żyjemy, przybiliśmy piątkę, nie ma tematu, Szymon niech rozwija się.
Czyli nie, nie obawiasz się żadnych przytyków ze, ze strony Wilanowa po tej walce?
O Boże, mam to gdzieś, to całkowicie. No, skoncentrujmy się na rzeczach pięknych, żyjmy, jutro jest niedziela, mam nadzieję, że słonko, idźmy na plażę, wypijmy piwko, a nie rozkminiajmy, co kto będzie mówił. Ludzie zawsze gadali, zawsze będą ganiać, gadać, wiesz, robić swoje, niech każdy robi swoje i niech każdy żyje szczęśliwie. To tyle.
Dobra, starczy.
To co, dziękuję,
Dziękuję bardzo.
Chodź, dzięki.
dziękujemy za karierę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.